W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Dziś zobaczymy skrót najważniejszych wydarzeń minionego tygodnia. Zapraszam.
Mamy już wiosnę. W miniony czwartek z okazji pierwszego dnia wiosny w Parku Solankowym z inicjatywy Miejskiej Rady Seniorów zorganizowano tradycyjne topienie marzanny. Dzieci z inowrocławskich przedszkoli, a także seniorzy, kuracjusze i mieszkańcy przeszli barwnym korowodem przez Park Solankowy, aby następnie symbolicznie utopić marzannę na znak odejścia zimy. Coroczna akcja pod hasłem Od przedszkola do seniora topienie marzanny w Solankach zgromadziła wielu entuzjastów najpiękniejszej pory roku. Przybyłych gości przywitał pełniący funkcję prezydenta Inowrocławia Wojciech Piniewski. Za nami 24. gala rozdania Władysławów, czyli nagród za działalność na rzecz ochrony środowiska w regionie przyznawanych przez społeczność uczniowską trzeciego LO. Pomysłodawcą akcji jest nauczyciel Królówki Dariusz Piękosz. O, gratulacje dla tych wszystkich, którzy działają na rzecz środowiska, ekologii. Wy ich nagradzacie, nauczyciele i młodzież w tym roku. Na co stawialiście?
No, stawialiśmy oczywiście na taką aktywność w roku ubiegłym, bo trzeba podkreślić, że są to Władysławy 2023 za działalność proekologiczną w roku 2023. No i tradycyjnie wybraliśmy, no wydaje się, najlepszym, przynajmniej jest to głos młodzieży, naszych uczniów.
Kto może czuć się największym wygranym, zwycięzcą?
Zwycięzcy to m.in. w kategorii firma Energia Capital, w kategorii człowiek pani Natalia Łapińska, w kategorii gospodarstwo Lowenda Kujawska, to również jest laureat w kategorii produkt za syrop lowendowy i w kategorii inwestycja Galeria Solna za łąki kwietne. W przypadku placówki oświatowej Władysław trafił do niepublicznego przedszkola pod Tęczą.
Dlaczego trzecie LO postanowiło organizować tego typu galę? Jaki jest cel tego przedsięwzięcia?
No i trzeba byłoby spytać pewnie pomysłodawcę. Ojej, to jestem ja. 24 lata temu zrodził się taki pomysł w momencie, kiedy funkcjonowały klasy autorskie. No i wtedy powstała klasa autorska, która no, chciała być autorska ekologiczna. Chcieliśmy być troszeczkę tacy nietuzinkowi, żeby nie tylko mówić o ochronie środowiska, ale też i czerpać z naszego środowiska wzory. To był rok 2001, więc wtedy rzeczywiście ten taki kurs na ekologię był już widoczny. Ekologia była modna, no i mamy nadzieję, że ona będzie nadal modna, mimo że jest przyćmiona często przez koronawirusa. Dwa razy gala się nie odbyła w takiej formie jak obecnie. Niemniej jednak no, staramy się kontynuować to dzieło. 24 rok.
Koszykarze Noteci w ostatnim meczu sezonu zasadniczego pokonali rezerwy Trefla Sopot 86-60 i już w środę zagrają pierwszy mecz play-off z rezerwami Trefla Sopot. Wracając jeszcze do sobotniego meczu, to nasz zespół już po dwóch kwartach prowadził 48-22 i stąd może w drugiej połowie zawodnicy byli już myślami w drugiej rundzie rozgrywek. Inowrocławianie zdemolowali rywali, zwłaszcza w walce podkoszowej, wygrywając zbiórki 63-29 i w rzutach z pomalowanego 30-7.
Trenerze, zakończyła się runda zasadnicza. Dzisiaj zwycięstwo nad Treflem. Chyba do przerwy wystarczyło koncentracji. W drugiej połowie już chyba trochę zespół był myślami w play-offie.
No nie wiem, gdzie był zespół myślami w drugiej połowie. Troszeczkę się zacięliśmy w ataku, natomiast chcieliśmy poćwiczyć niektóre fragmenty. Za dużo strat mieliśmy prostych, niewymuszonych, niedochwyt piłki, wyrzucenie gdzieś w aut. Tego musimy się wystrzegać. Dużo rzeczy dzisiaj poćwiczyliśmy, to coś chcieliśmy jeszcze przed playoffami poprawić, czy zobaczyć, jak funkcjonuje w różnym zestawieniu, zobaczyć, jak chłopaki funkcjonują na boisku, taki ostatni szlif no i w środę zaczynamy zabawę tak naprawdę na poważnie.
No właśnie, chociaż ta pierwsza runda to jeszcze może być w przypadku Noteci no takie granie z zespołem jednak wyraźnie słabszym.
Tak, może być, no, natomiast nie możemy tracić czujności, to też będzie drużyna, która zagra zupełnie bez presji. My tą presję mamy od początku sezonu, nie da się ukryć, to się czuje i musimy się z tym zmierzyć po prostu. Na spokojnie musimy podejść do tych playoffów, cierpliwie swoje robić i tyle.
No tak mówiliśmy w czasie sezonu, żeby tylko do play-offu dotrwać w zdrowiu, żeby zespół był dobrze przygotowany, no i żeby nie było kontuzji. To teraz popatrzmy na ten zespół, czy wszyscy są zdrowi.
Tak, można powiedzieć, że tak. Dzisiaj Kuba wszedł w mecz, mówi, że jest wszystko ok z nogą, na pewno musi poprawić troszeczkę wydolność, swoją wytrzymałość. To jest normalne, że zaległości w treningu pokazały, że nie jest gotowy na 30 minut grania, więc tu spokojnie, natomiast najważniejsze, że ta noga jest ok. Piotr Robak ma delikatny uraz, tak naprawdę ciężko to nazwać urazem, bardzo mocno stłuczone kolano i po prostu potrzebował odpoczynku, nie chcieliśmy dzisiaj ryzykować. Piotr też jest zdrowy, reszta zespołu jest zdrowa.
No zespół Noteci ma dosyć długą ławkę rezerwowych i tak trener rotował tym składem przez cały sezon, ale teraz gramy play-offy. Czy w głowie trenera Mazura jest ta piątka, która będzie grała te najważniejsze mecze, przynajmniej ta startowa?
Jest, na pewno, oczywiście, że jest. To też zależy od dyspozycji chłopaków, natomiast gdzieś ta rotacja musi, myślę, że musi się zawęzić i to też oczywiście pokaże mecz, kto jest w najlepszej dyspozycji i będziemy odpowiednio reagować wtedy.
Noteć po sezonie zasadniczym zajęła ostatecznie drugie miejsce w grupie A drugiej ligi i zmierzy się teraz w pierwszej rundzie play-offu dwukrotnie z siódmą drużyną rozgrywek Treflem Sopot. Pierwszy mecz w środę 27 marca nad morzem, a rewanż w Inowrocławiu również w środę 3 kwietnia.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.